Dobry wieczór, tu Maria Tarczyńska z Mama Psychoonkolog. Dziś chciałam porozmawiać z Wami o tym, na co często skarżą się, narzekają, może to duże słowo, ale często poruszają ten temat pacjenci czy osoby chore onkologicznie. Chodzi o takie pocieszanie, pocieszanie ze strony bliskich, pocieszanie ze strony przyjaciół pod tytułem no, będzie dobrze, zobaczysz, to nic takiego, albo na etapie diagnozowania, no nie, na pewno się pomylili, przecież to jest niemożliwe, zobaczysz, to okaże się, że w ogóle to nie jest to. No i tak. Jeśli jesteśmy bliskimi osobami, no, która jest diagnozowana albo której już stwierdzono nowotwór, to postarajmy się nie mówić takich rzeczy, bo my mamy jak najlepsze intencje i chcemy tę osobę pocieszyć, ale tak naprawdę ta osoba czuje się taka samotna w tym wszystkim. No bo co to znaczy? No wyobraźcie sobie, że no, wam diagnozują teraz nowotwór i jesteście tak <laughs> naprawdę przerażeni. I po pierwsze wzbudzanie takiej złudnej nadziei pod tytułem, że ktoś się pomylił, no nie jest dobre, bo w obecnych czasach te pomyłki okej, zdarzają się, ale <laughs> naprawdę niezwykle rzadko. Czasami ten proces diagnozy jest długi, trzeba badania powtarzać, żeby się upewnić, ale no, o pomyłkach jednak rzadko jest mowa. Po drugie, będzie dobrze. No i właściwie co to znaczy, że będzie dobrze? Jak będzie dobrze? No co by nie było, jeśli osoba jest chora na nowotwór, to nawet jeśli wygra z chorobą, jeśli wyzdrowieje, to wyzdrowieje, nie wiem, w 100% na zawsze, czy na długie, długie lata, to i tak leczenie <laughs> jest stresujące. I leczenie jest długotrwałe, leczenie jest często ciężkie, na różnych etapach, przychodzą kryzysy. No i wcale nie będzie dobrze, znaczy może potem będzie dobrze, ale na tym etapie, na którym ta osoba jest, czyli albo że dopiero się dowiedziała, albo że ma jakiś kryzys, bo nie wiem, coś nie idzie tak jak powinno, to mówienie takie będzie dobrze po prostu sprawia jej przykrość i sprawia, że ta osoba czuje się samotna i czasami po prostu nie chce już o tym mówić, no bo po co ma mówić, jak ktoś w ogóle to bagatelizuje. O, to jest dobre słowo, że ta osoba czuje, że ktoś bagatelizuje jej problem. No więc właśnie pytanie, jak możemy pomóc tej osobie naszej bliskiej, której chcemy pomóc? Przede wszystkim, po pierwsze, możemy zapytać. Zapytać się, słuchaj, no jak ja Ci mogę pomóc w tej sytuacji? Co ja mogę zrobić? Jak Ci pomóc? Co zrobić, żeby Ci ulżyć? A po drugie, możemy powiedzieć na przykład, że Zrobimy wszystko i myślę, że lekarze zrobią wszystko, żeby było dobrze i że będziemy z Tobą na każdym etapie. Czy będzie dobrze, czy nie będzie dobrze, możesz na nas liczyć i będziemy przy Tobie, będziemy z Tobą, będziemy, nie wiem, trzymać Cię za rękę, czy robić coś konkretnego, jak będzie taka potrzeba. Po prostu zadeklarujmy wsparcie, ale takie realne wsparcie. Jeżeli to jest takie wymyślone i nie możemy tego zrobić, to w ogóle nie mówmy. Przede wszystkim nie łammy obietnic. Lepiej czegoś nie obiecać i lepiej od razu powiedzieć, nie jestem gotowy, nie mam czasu, <laughs> przepraszam Cię bardzo, ale to mnie przerasta i nie jestem w stanie Ci teraz pomóc, bo nie chcę o tym myśleć w ogóle, nie chcę myśleć o chorobie, a Ty jesteś chory i nie chcę się z tym konfrontować. <laughs> No miejmy odwagę to powiedzieć, a nie udawajmy, że będziemy pomocni, a potem znikamy na długie miesiące, bo w ogóle nie wiemy, co powiedzieć. To też jest częsty problem, że osoby, które zachorują, nagle stracą przyjaciół, ludzie się przestają do nich odzywać, a dzieje się tak dlatego, że po prostu ci ludzie nie wiedzą, co powiedzieć. I czasami, jeżeli stoimy w takiej sytuacji, to możemy zadzwonić, powiedzieć albo spotkać się z tą osobą i powiedzieć, słuchaj, no nie wiem, co ci powiedzieć. To jest dla mnie też bardzo trudne, bardzo bolesne i właściwie nie mam dobrych słów na to. Chciałbym powiedzieć, czy chciałabym powiedzieć coś sensownego, ale no po prostu jestem. I czasami naprawdę po prostu trzeba być i czasami można coś zrobić, można jakoś pomóc, czy to po prostu być ramieniem, na którym ktoś może się wypłakać. I też nie starajmy się wtedy powstrzymywać tej osoby tak na siłę, o, rozśmieszać. <laughs> Czasami to też jest dobre, ale uszanujmy to, że ta osoba przeżywa żałobę, bo tak naprawdę kiedy osoba dowiaduje się, że jest chora, a jest jeszcze powiedzmy, znaczy nieważne od wieku, ale no jakby młodsze osoby mają często więcej jednak żalu i sytuacja się zmienia na kilka co najmniej miesięcy, jeśli na zawsze, to jest żałoba, bo musimy, nie wiem, odwlec nasze plany, pożegnać się z niektórymi marzeniami, niektóre odłożyć na nie wiadomo kiedy. No i nasze życie się zmieni, więc jesteśmy po prostu w żałobie po stracie. I ta żałoba wiąże się ze smutkiem, takimi stanami depresyjnymi, właśnie z jakimiś myślami czarnymi. I to jest normalne. I to jakby pozwólmy tej osobie też na to, pozwólmy jej na smutek, pozwólmy jej na żal. Bądźmy blisko, bądźmy obok, pytajmy się, kiedy nas potrzebuje, kiedy coś możemy dla niej zrobić. Ale jeśli osoba potrzebuje spokoju i ciszy i po prostu potrzebuje to przeżyć, to pozwólmy jej na to, <laughs> bo to jest naturalne. No trudno jakby śmiać się i cieszyć, kiedy dowiadujemy się, że mamy raka, czy dowiadujemy się, że leczenie będzie dłuższe, albo że trzeba je zmienić, albo że no, nie idzie tak, jak powinno.
albo cokolwiek. Mówię tutaj zawsze o tych złych wiadomościach, bo też jest pewnie dużo dobrych, czy pewnie no jest <laughs> dużo dobrych, bo jednak to leczenie jest coraz skuteczniejsze i te nowotwory się zmniejszają. I osoby często dowiadują się, że po prostu mają długie remisje albo znaczy, że są w remisji albo no, po prostu jest dobrze. Także to nie jest tak, że nowotwory zawsze oznaczają, nie wiem, pogorszenie sytuacji, opiekę paliatywną i śmierć, bo to no, tak nie jest. I im wcześniej nowotwór jest wykryty, <laughs> tym naprawdę jest większa szansa, żeby coś z tym zrobić. I no, warto się diagnozować, to już w ogóle też inny temat. No ale dobra, wracając do tematu tego, jak wspierać bliskich, którzy no właśnie się dowiedzieli i my chcemy jakoś im powiedzieć coś sensownego, to będzie dobrze, nie martw się, nie jest dobrym pomysłem. Proponuję jakby inne zdania, a czasami, jeżeli nie mamy nic do powiedzenia, to po prostu powiedzieć: na tą chwilę jestem w szoku, też mi jest bardzo trudno, bo Cię kocham, bo się o Ciebie martwię, ale co by nie było, jaka sytuacja by nie była, to będę z Tobą. I możesz na mnie liczyć. I czasami to jest dużo więcej warte niż wszystkie słowa, po prostu bycie. Dziękuję, do zobaczenia.